Zaginiona historia ludzkości, dowody na starożytne zaawansowane cywilizacje. Wprowadzenie. Czy możliwe, że historia ludzkości, którą znamy, to tylko część prawdy? Oficjalne podręczniki mówią, że nasza cywilizacja liczy kilka tysięcy lat, ale niektóre odkrycia podważają ten obraz. Dowody na istnienie rozwiniętych cywilizacji w zamierzchłej przeszłości są ignorowane lub umniejszane. Dziś przyjrzymy się tajemniczym artefaktom, budowlom i zapisom, które sugerują, że historia mogła wyglądać zupełnie inaczej. Pierwsze niewyjaśnione starożytne budowle. Piramidy w Gizie, czy naprawdę budowane ręcznie w epoce brązu? Ich precyzja i wyrównanie względem gwiazd sugerują niezbicie zaawansowaną wiedzę. Göbekli Tepe, świątynia sprzed 12 tysięcy lat, czyli zanim oficjalnie rozpoczęła się cywilizacja na planecie Ziemia. Sacsayhuaman i Puma Punku, kamienne bloki obrobione z nieznaną technologią. Ślady cięcia przypominają współczesne technologie laserowe. Czy to dowód na starożytną inżynierię lub kontakt z bardziej rozwiniętą cywilizacją? Drugie, starożytna wiedza astronomiczna i matematyczna. Dogonowie i Syriusz B. Skąd afrykańskie plemię wiedziało o gwieździe, którą odkryliśmy dopiero w XX wieku? Mechanizm z Antykithiry, zaawansowany komputer sprzed 2000 lat, zdolny do obliczania ruchów planet. Mapa Piri Reisa, XVI-wieczna mapa pokazująca Antarktydę bez lodu. Czy starożytni mieli dostęp do precyzyjnych map sprzed epoki lodowcowej? Trzecie, mity o upadłych cywilizacjach, czy to wspomnienia prawdziwych wydarzeń? Atlantyda, czy Platon opisywał rzeczywistą cywilizację? Ślady zatopionych miast na dnie oceanu sugerują istnienie dawnych lądów. Mahabharatę i wojny bogów, starożytne teksty Indii mówią o broni przypominającej nuklearną. W Indiach odkryto radioaktywne miejsca pasujące do tych opisów. Mit o wielkim potopie pojawia się w niemal każdej kulturze na świecie. Czy globalna katastrofa mogła zniszczyć rozwiniętą cywilizację sprzed tysięcy lat? Czwarte, zaginione artefakty i anomalie archeologiczne. Baterie z Bagdadu, czy starożytni znali elektryczność? Kule z Klerksdorp, tajemnicze metalowe obiekty sprzed miliardów lat. Przypadek czy ślad po dawnej technologii?
Figurki z Acambaro przedstawiają ludzi obok dinozaurów. Czy historia ewolucji wyglądała inaczej, niż sądzimy? Piąte, czy ludzkość przechodziła cywilizacyjne resety? Czy cywilizacje powstają i upadają w cyklach? Teksty sumeryjskie, hinduskie i majańskie mówią o kolejnych epokach i zniszczeniach. Hipoteza globalnych katastrof, możliwe przyczyny resetu. Katastrofy naturalne, uderzenia asteroid, wybuchy superwulkanów. Starożytne wojny, możliwe użycie zaawansowanej broni. Interwencje pozaziemskie, czy ktoś nadzoruje rozwój ludzkości? Ukryta historia w tajnych archiwach, czy rządy i Watykan ukrywają kluczowe odkrycia? Pytania do widzów. Czy historia ludzkości wyglądała inaczej, niż nam się mówi? Zachęta do subskrypcji i zapowiedź kolejnych tematów. Atlantyda, fakty czy mit? Tajemnice Księżyca i Marsa, czy kryją ślady dawnej cywilizacji? Szóste, zaginione artefakty i anomalie archeologiczne. Przedmioty, które nie powinny istnieć. Figurka z Acambaro, dinozaury i ludzie razem. W Meksyku odnaleziono tysiące starożytnych figurek przedstawiających ludzi obok dinozaurów. Czy ludzkość znała te stworzenia, czy to fałszerstwo? Baterie z Bagdadu, starożytna elektryczność. Odkryte w Iraku gliniane naczynia przypominające prymitywne baterie. Czy starożytni używali energii elektrycznej? Metalowe przedmioty sprzed milionów lat. Znaleziono metalowe kule w warstwach geologicznych sprzed miliardów lat. Czy to ślady dawnej cywilizacji, czy naturalne anomalie? Mapa stworzenia, kamienie z ICA. Rzekomo starożytne rysunki na kamieniach pokazujące ludzi operujących na mózgach i obserwujących gwiazdy. Siódme, czy ludzkość jest cywilizacją z resetem? Teoria cyklicznej historii. Czy cywilizacje na Ziemi powstają i upadają w cyklach? Zapiski Sumerów, Majów i Hindusów sugerują, że świat przechodzi przez kolejne ery i katastrofy. Hipoteza katastrof globalnych. Możliwe przyczyny resetu. Wielkie kataklizmy, zmiany klimatu, uderzenia asteroid, wybuchy superwulkanów.
Konflikty na poziomie globalnym. Mahabharata opisuje użycie broni nuklearnej tysiące lat temu. Interwencje pozaziemskie czy obce cywilizacje mogły wpływać na rozwój ludzkości, a potem resetować jej postęp. Ukryta historia w tajnych archiwach. Czy Watykan, rządy i tajne organizacje posiadają dowody na istnienie zaawansowanych cywilizacji sprzed naszej ery? Dlaczego niektóre odkrycia archeologiczne są utajniane lub bagatelizowane? Podsumowanie i zakończenie. Powtórzenie głównych pytań. Czy możliwe, że nasza historia jest znacznie dłuższa i bardziej zaawansowana, niż nam się mówi? Czy jesteśmy cywilizacją, która co jakiś czas zaczyna od nowa? Prośba o komentarze widzów i zachęcenie do subskrypcji. Zapowiedź kolejnych tematów, na przykład Atlantyda ukryte dowody lub czy istnieje globalna konspiracja archeologiczna.